Witam wszystkich na moim kanale. W dniu dzisiejszym zrobimy salami. Wielu z Was pytało o przepis na salami, więc postanowiłem, że muszę zdobyć przepis na takie tradycyjne polskie domowe salami. I w dniu dzisiejszym pokażę Wam przepis, jak takie salami zrobić domowym sposobem. Takie salami jest naprawdę proste w wykonaniu. Trzeba parę dni temu poświęcić, ponieważ gdy salami uwędzimy, dobrze jest odłożyć te salami na jakiś czas, aby ono dojrzało, obkurczyło się. Ja ten przepis delikatnie stuninguję, dlatego że ja ogólnie lubię salami z pieprzem. I w dniu dzisiejszym do tego przepisu pokażę Wam, jak i w jakiej ilości dołożyć tego zielonego pieprzu, aby to salami miało i wygląd, i smak. Do zrobienia takiego salami potrzebujemy trzy składowe mięsa. Jest tutaj wołowina, jest tutaj e, wieprzowina chuda. Najlepiej by było, żeby to była szynka i słonina. Najlepiej, aby te mięsa teraz pokroić w niedużą kostkę. Gdy już będziemy mieli wszystko pokrojone, oczywiście musimy znać tego wagę. Jeżeli będziemy znać wagę, odważymy peklosól i będziemy peklować, a po peklowaniu odłożymy to do lodówki na czterdzieści osiem godzin. A więc zaczynam. Gdy mięsa mamy już pokrojone i znamy ich wagę, wrzucamy wszystko do jednej miski. Słoninę i odważymy dwadzieścia dwa gramy peklosoli na kilogram. Więc wsypujemy peklosól i dobrze wymieszać musimy. A jak już wmasujemy tą sól, odstawiamy na czterdzieści osiem godzin. Ktoś może się do mnie doczepić, bo takich ludzi jest całe mnóstwo, że wsypałem peklosól do słoniny. Słoniny nie da się zapeklować. Tak, słoninę możemy zasolić, nie da się jej zapeklować, ale to w niczym nie przeszkadza, że wsypałem do całości i tą całość wymieszam. Więc mięso mi się zapekluje, a słonina będzie zasolona. Jeżeli chcielibyśmy sobie ograniczyć tej peklosoli, to zawsze możemy osobno słoninę zasypać, zasolić zwykłą solą zamiast peklosoli. I wstawiamy do lodówki na czterdzieści osiem.
Witam Was ponownie po dwóch dniach peklowania. Gdy mięso już mamy zapeklowane, możemy sobie przerzucić do większej miski i lekko to mięso przemieszamy, aby porozklejać. Ponieważ po dwóch dniach to ono nawet z pudełka nie chce wyjść. Wsypujemy przyprawy, a przyprawy takie jak papryka czerwona słodka, kardamon, pieprz czarny, grubo mielony, czosnek. No i mieszając, wyrabiając, wmasujmy te przyprawy. No i teraz, gdy mamy mięso jeszcze mocno schłodzone, ponieważ niedawno wyciągnięte z lodówki, wsypałem przyprawy, dobrze by było, aby na tym etapie szybciutko je zmielić. Sitko przygotowane, sitko piąteczka i jedziemy całość na piąteczce. Mięso zmielone, tak ono wygląda. Teraz dobrze by było, aby przemieszać. Następnie na sam koniec dodajemy zielony pieprz. Zielony pieprz w całości, wcześniej namoczony w wodzie. Natomiast wodę musimy odcedzić, a pieprz dorzucamy do miski. Wymieszane, no i też ważna informacja, nie wyrabiamy. Musimy to wymieszać w miarę delikatnie, tak aby wszystkie składniki połączyły się. Powiem Wam, pachnie niesamowicie. Kardamon robi niesamowitą robotę. Ja nie wyobrażam sobie salami bez kardamonu. Oczywiście tradycyjnie zapraszam Was do wciśnięcia dzwoneczka. Zasubskrybuj mój kanał. Gdy wciśniesz dzwoneczek, dzwoneczek przypomni Ci o kolejnym moim filmiku. Zapraszam również na grupę. Grupę na Facebooku Gotowanie na Spontanie, Kuchnia Staropolska, wyroby mięsne. Jak i również na TikTok, Instagram, Gotowanie na Spontanie. Oczywiście przyprawy wykorzystane w tym przepisie pochodzą od firmy Jelux Polska. No i co? Jesteśmy teraz na etapie, kiedy możemy to pakować w osłonkę białkową. Ja już sobie wcześniej namoczyłem, e, tak aby zmiękła, aby była bardziej poddatna. Takie osłonki oczywiście też możecie nabyć w firmie Jelux. Przygotujemy nadziewarkę i zaczynamy nadziewać. Nadziewarka przygotowana. Wrzucamy wsad, nałożymy osłonkę i będziemy nadziewać. Taką nadziewarkę, kochani, możecie nabyć w sklepie Jelux Polska. Polecam. Nadziewarkę możesz nabyć z kodem rabatowym dziesięć procent z hasłem na spontanie. Osłonka przygotowana, wyciśnięty jest nadmiar wody z osłonki, zawiązana, przygotowana na lejek. Lejek zakładamy najgrubszy, jaki mamy i zaczynamy nadziewać. No i nawet mi się udało zrobić dwa równe batony.
Nie wiem, czy wspomniałem, za to wspomnę teraz. Jeżeli nadziewacie jelita białkowe, pod salami musi być bardzo ściśle nabite, tak aby tego powietrza w tym jelicie nie było. Jeżeli coś by się tam Wam troszeczkę pojawiło, to dobrze poprzekuwać igłą. No i pod naciskiem, zaraz Wam też i pokażę, to powietrze powinno się wyeliminować. Następnie takie salami musimy odłożyć do osadzenia. Najlepiej by było, aby przycisnąć to salami pomiędzy dwie deski. A więc położę je wzdłuż, docisnę z góry drugą deską i od góry na desce stawiamy jakiś gar z wodą. Musi to docisnąć, wycisnąć te resztki tego powietrza, jeżeli coś nam się tam nagromadziło. I tak zostawiamy do następnego dnia. Następny dzień wrzucamy do lodówki. E, już nie musimy niczym dociskać i, i tak zostawiamy przez kolejne trzy dni. No i mamy to. Słuchajcie, minął jeden dzień na blacie w kuchni, e, dociśnięte deskami i kolejne dwa dni w lodówce. E, czyli minęło trzy dni. Po trzech dniach wyciągam to. Tak wygląda. Nic się nie zmieniło. E, no i oczywiście to ogrzejemy. Jak ogrzejemy, dodatkowo pewnie musimy jeszcze osuszyć, dlatego że jest wyciągnięte z lodówki i zaczyna się delikatnie rosić, więc osuszymy, wrzucimy do wędzarni. W wędzarni dodatkowo obsuszymy i będziemy wędzić zimnym dymem. Salami już jest pięknie obsuszone, sprawdziłem. Jest suchusieńkie, nabrało takiej temperatury wędzarni te dwadzieścia stopni i teraz będziemy wędzić. Wędzić będziemy jakieś trzy godzinki w temperaturze pomiędzy dwadzieścia a trzydzieści stopni. E, oczywiście z rębka Buk Olcha. A wędzenie odbywa się w wędzarni od firmy Drevos. Link w opisie. Oczywiście takie wędzenie będziemy powtarzać. Będziemy wędzić przez trzy dni po trzy godzinki. No i zobaczcie to salami, jak ono pięknie wygląda po trzech dniach wędzenia. Trzy dni po trzy godzinki. No i kochani, oczywiście takie salami po trzydniowym wędzeniu wieszamy w lekko przewiewnym miejscu w takiej temperaturze pomiędzy dziesięć a piętnaście stopni na kilka tygodni i obserwujemy. Najlepiej by było takie salami trzymać tak długo, aż nam po wierzchu omszeje. No ale to będziemy kontrolować. Jeżeli nie będę mógł się doczekać, a tak może być, Więc rozkroimy i sprawdzimy wcześniej. No i kochani, oczywiście zapraszam Was do oglądania mojego kanału, do moich filmików, do moich przepisów. Jest ich naprawdę sporo i godne polecenia. Przepisy pewne, sprawdzone, nie zawiedziesz się. No i oczywiście nie bójmy się robić domowych wędlin. To nie jest trudne. Możemy sobie zrobić wędliny nie mając nawet sprzętu. Ja serię takich filmików puściłem na moim kanale, więc zapraszam. Witam wszystkich po dłuższej przerwie, takiej długiej, niedługiej, zależy jak dla kogo. No dla Was pewnie tak, bo czekaliście na ten przepis, natomiast niedługiej przerwie, ponieważ tą kiełbasę, czyli to salami, które robiłem, może leżeć jeszcze długo, długo dłużej i dojrzewać. Natomiast bardzo mnie tu korci, aby zajrzeć do środka, do tej kiełbasy, do tego salami, sprawdzić, jak ono smakuje. Już Wam pokazuję, jak wygląda po osiemnastu dniach. No i zobaczcie, osiemnaście dni w lodówce. Pięknie się to pomarszczyło. Powiem Wam, że w jednym miejscu, niech Wam pokażę, tutaj coś delikatnie widać, ale tu było widać, o, lekkie omszenie. Jakby to ładnie wyglądało, jak ona by ładnie dojrzała, gdyby ona cała tak omszała. Ale ja się, kochani, nie mogę doczekać. Ja muszę przekroić, muszę już spróbować. Natomiast chyba tą drugą częścią, tą drugą e, lagą salami zajmę się w późniejszym czasie. Natomiast to jedno e, przekroję, zobaczę, jak wygląda w przekroju. Ciekaw jestem smaku. No i zobaczcie, że to przeleżało osiemnaście dni w lodówce, no i nic się z tym nie dzieje. Powiem Wam, że po części zaryzykowałem, zostawiając to w lodówce, no ale nie miałem wyjścia. No musiałem to wsadzić w chłodne miejsce. No jakie chłodne miejsce? Jedynie lodówka. Też to położyłem na ręcznikach papierowych, tak aby bezpośrednio się nie stykało z lodówką, z szybą czy półką też lodówki. No i na szczęście nic temu nie ma, nic się nie stało. Przekrawamy, bo jestem ciekaw. No i tak w przekroju wygląda salami. Wygląda ładnie, natomiast powiem Wam, nie jest jeszcze gotowe. Musi jeszcze obsychać, w plasterki nie da się jeszcze pokroić, także jeszcze długi e, <laughs> czas oczekiwania i obsuszania. Natomiast nie mogłem się powstrzymać, spróbowałem. Smak perfekto. W przekroju wygląda pięknie, smakuje No, jest przepyszne, jest tak doprawione idealnie, że naprawdę nic dodać, nic ująć. Jeżeli będziecie robić, trzymajcie się tego przepisu. Natomiast jest jeszcze długi czas oczekiwania. Ten proces, proces podsuszania jeszcze potrwa kilka tygodni, może trzy, cztery, zobaczymy. Natomiast nie mogłem się powstrzymać, ukroić się, tak jak wspomniałem, w plasterkach, w plasterki nie da, natomiast rozsmarowałem, jem już kolejną kanapkę i nacieszyć się smakiem nie mogę. Smak, kochani, naprawdę rewelacja i polecam Wam. Ja myślę, że ten filmik już Wam puszczę i możecie sobie zrobić takie salami właśnie z tego przepisu. No ale tak jak mówię, czas, czas i jeszcze raz czas. Jest to wędlina dla wytrwałych. Ja natomiast nie mogę. Ja już wędlinę najlepiej to bym próbował w ten sam dzień, najpóźniej następny. Ale powiem Wam, jest pysznie i to bardzo. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że mamy lato, nie mam tutaj takiego miejsca przewiewnego do dwunastu stopni i ciężko mi będzie obsuszyć tą kiełbasę. Doczekać tego dnia finałowego, kiedy ona już będzie gotowa. Ale jak najbardziej przepis godny polecenia i naprawdę bardzo, bardzo smaczne salami. Smacznie, naprawdę smacznie. No powiem Wam, że bardzo żałuję, że się pośpieszyłem i przekroiłem to salami, a jednak mogło spokojnie jeszcze wisieć i, i, i obsuszać się w tej lodówce. Fajnie by było też pozawijać troszeczkę w ręczniki papierowe, tak aby ten nadmiar wilgoci jednak był mniejszy. Ale smak, powiem Wam, super. Salami bardzo smaczne. Natomiast jeszcze nie gotowe. Dogrywam tutaj, kochani, kawałeczek odnośnie mojego salami. Ono jeszcze powisiało przez pięć dni przy wentylatorze, dodatkowo fajnie schłodzone i już nabiera to takiego kształtu, że można kroić w plasterki. Już Wam pokażę. No zobaczcie, to salami jest po prostu piękne, a jak smaczne. Także kochani, polecam, polecam ten przepis na to salami. Jest naprawdę rewelacyjne w smaku i myślę, że będziecie na pewno zadowoleni.
A ten pieprz zielony w tym salami to jest to, co ja naprawdę lubię. Więc kochani, jeszcze raz, jeżeli przepis Wam się spodobał, daj suba, daj lajka i do następnego.